Co rok fani F jeden czekają na gry, którymi bohaterami są kierowcy z tego motorsportu. Wiele osób czekało z niecierpliwością na tytuł ze względu na to, co Codemasters obiecał dodać do ich produkcji. Teraz sobie odpowiemy na pytanie, czy F jeden dwadzieścia dwa jest to godny następca poprzedniczki, czy lepiej zostać przy starszych częściach. Tryby kariery w single player są podzielone na pięć kategorii. Większość z nich są takie same jak w poprzednich częściach. Pierwsza to zarządzanie własną drużyną, gdzie musimy wybrać jednostkę napędową, nazwę zespołu, sponsorów, drugiego kierowcę i tak dalej. Oprócz zarządzania trzeba też startować w wyścigach. Względem poprzednich części są niewielkie zmiany. Druga zaś to startujemy jako kierowca wybranego przez siebie drużyny. Trzecia to samo co przy drugiej, jednak wybieramy kierowcę i startujemy w wybranych przez siebie Grand Prix. A czwarta z kolei to próba czasowa. Wybieramy bolid, tor i zdobywamy jak najlepszy czas. Piąta to gorące okrążenia Pirelli, gdzie otrzymujemy super samochód, do których zaraz przejdziemy, zadanie i musimy je wykonać, na przykład zdobądź średnią prędkość w pomiarze. Za ukończone wydarzenia zdobywamy punkty doświadczenia, dzięki czemu zdobywamy poziomy oraz kos-, kosmetyczne dodatki. Jeśli chodzi o liczbę aut oraz tras, to mamy wszystkie bolidy z F jeden z sezonu dwa, dwa tysiące dwudziestego drugiego, bolidy F dwa z sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego oraz supercary, takie jak Ferrari Roma. Niestety nie ma starszych bolidów jak w poprzednich częściach. Z kolei tory posiadamy wszystkie z obecnego kalendarza mistrzostw F jeden. Także są zmienne warunki pogodowe, na przykład zaczynamy wyścig w pełnym słońcu, a możemy skończyć na gwałtownej ulewie. Również w grze istnieje tuning mechaniczny, więc możemy modyfiko-, modyfikować bolid jak chcemy. Również możemy przygotować bolid w własnych barwach. Pragnę również zaznaczyć, że bolidy zachowują się bardziej arcade'owo względem poprzednich części. Z kolei zaś supercary posiadają dość słabe prowadzenie. Jeśli posiadacie kierownicę z force feedbackiem, to musicie się przy-, przyzwyczaić do dziwacznego symulowania wjazdu w krawężnik. Plusem też jest, że możecie odczuć porpoising na kierownicy, czyli podskakiwanie bolidu. Model zniszczeń jest usprawniony, ale nie do końca. Dodatkowo bolidy inaczej się zachowują na deszczu, więc trzeba uważać na mokrą nawierzchnię. Z kolei A I zachowują się agresywnie względem poprzednich części. Czuć od nich dużą rywalizację, sztuczna inteligencja może popełnić błędy, co za tym idzie, może przyjechać samochód bezpieczeństwa i całkowicie odmienić rywalizację. Tryb multiplayer nie odbiega od tego, co dostaliśmy w po-, poprzednich częściach. Mamy tryby rankingowe i nierankingowe i, kl-, i klasycznie przejeżdżamy Grand Prix z kwalifikacjami lub bez. Również gra posiada split screen oraz karierę dwuosobową. Tak więc możecie podbić świat F jeden wraz ze swoim kolegą. Twórcy dodali też tryb F jeden Live, gdzie można, gdzie można urządzić swoje mieszkanie oraz dostosować swojego wirtualnego awatara. Również możemy odwiedzić mieszkania innych graczy. Prawdę mówiąc, tryb Jest niepotrzebny, bo nie wprowadza nic nowego. Grafika w grze nie wypada jakoś wybitnie. Gra posiada dość średnią grafikę nawet na konsolach nowej generacji. Z kolei dźwięki bolidów są wykonane dobrze. Jedynie mógłbym się przyczepić do odgłosu silnika w supercarach. Muzyka dzieli się na tak zwany motyw, czyli muzykę, która została skomponowana na potrzeby gry, oraz licencjonowaną muzykę, czyli można posłuchać w swoim wirtualnym garażu między innymi deadmau five'a. Gra posiada gorszą stronę pucharu. Oprócz y, wspomnianych wcześniej gorszych uroków gry, jest jeszcze y, kilka innych rzeczy. Imersyjne pit stopy to tak naprawdę quick time eventy, gdzie trzeba w odpowiednim momencie kliknąć przycisk. Oczekiwałem coś w stylu, że sami musimy prowadzić bolid w boksie. Z czasem pojawiły się problemy z zapisywaniem rozgrywki, więc mogłem bezczynnie próbować klikać e, przycisk ponów lub kontynuować e, bez zapisu i liczyć na to, że gra nie spadnie z rowerka. Również brak crossplayu, gdzie twórcy obiecali, że będzie, jednak jak na razie czekamy na łatkę, która to doda. Dodatkowo grę testowałem na kierownicy Thrustmaster T M X Pro i miałem taki problem, że raz za czas force feedback mi zanikł i musiałem wstać do konsoli, odłączyć kierownicę, podłącz, ponownie podpiąć, poczekać, aż się skonfiguruje i wtedy mogłem kontynuować jazdę. Podsumowując, F jeden dwadzieścia dwa posiada wiele niewiadomych. Gra nie jest jeszcze gotowa i ma spore problemy. Dodatkowo gracze realistycznego oraz simcade'owego ścigania mogą się czuć zawiedzeni. Grę mogę polecić jedynie graczom, którzy, którzy grają w gry wyścigowe casualowo, fanów F jeden oraz e-sportowych graczy. Jak nie będą przeszkadzać wcześniej wspomniane błędy. Jednak bardziej zachęcam do powrotu do starszych odsłon spod loga F jeden.